Już?
No.
Bania u cygana, bania u cygana, bania u cygana do rana.
Dzisiaj Alojzy Smoka ugościł!
Bania u cygana, bania u cygana.
Dzisiaj Alojzy Smoka ugościł! Witamy w rzeczywistości!
Kurwa.
A więc rzut na kości! Specjalne kurwa szklaneczki dzisiaj. Święto.
Stary, to nie chcę wykręcić się, kurwa.
Ciąg to do siebie, mocno, mocno! Dawaj kurwa z bicepsa, normalnie! Hardkor nie sielana! Co nie otworzysz korka kurwa?
Stary, kurwa, wiesz jak się wryło to, kurwa?
Co ty pierdolisz? Normalnie? Dawaj tam kurwa smoku! Hardkor nie sielana! Jaka bania, stary, nie da się tego otworzyć, chłopie.
Bo trzeba było przeciąć, kurwa! Ty tego nie przeciąłeś, ja pierdolę!
Co trzeba było przeciąć?
Bo to się trzyma ten materiał, kurwa, aluminiowy na tym.
Aha. Aha, taka akcja.
O.
Wyłączyć nagrywanie, czy nagrywać dalej?
A ja się tam na winie nie znam, kurwa, ale wiesz.
Ale to jest Dom Perignon pomysł ze smoku teraz.
Bania u cygana, bania u cygana, bania u cygana do rana.
Ciche echo miasta. Kurwa, nie napijemy się wina, ja pierdolę. Jest! Baseballio się kłania!
Ciężko było. Nie powiem, bo ciężko było.
No i polewaj, kurwa, królu!
Chujowo się przeryło.
Królu, polewaj, kurwa!
Ja piję, kolego, z tego.
A czerwony kubek dla kogo?
A czerwony kubeł dla ukrytego smoka Alojzego diabła z długim ogonem. Z długim ogonem w dupie. Która mu pochlupie. Która mu pochlupie.
A więc polisz pęto Alojzemu, śmiało!